Słyszałeś, że warto jeść więcej białka na redukcji, ale potem przeczytałeś w internecie, że odżywka białkowa sprawdzi się tylko do budowania masy mięśniowej. Może wydaje ci się, że ten suplement to strata kasy podczas odchudzania. Warto na początku wyjaśnić, że odżywka białkowa nie jest jakimś magicznym suplementem. To tylko albo i aż skoncentrowane źródło tego makroskładnika. Mimo wszystko odżywka białkowa może mieć naprawdę sporo zalet i w niektórych sytuacjach warto po nią sięgnąć nawet w trakcie odchudzania. Więc jeżeli zastanawiasz się, jakie białko wybrać, czy w ogóle wybierać, nie rozumiesz tego wszystkiego, czy jakiś hydrolizat, koncentrat, czy serwatka, to zapraszam do tego nagrania i wszystko Ci wyjaśnię. Po tym nagraniu nie będziesz musiał się zastanawiać, czy branie odżywki białkowej podczas redukcji to dobry pomysł. Dowiesz się też, jakie są różnice pomiędzy poszczególnymi suplementami, który będzie dla Ciebie najlepszy. Podam Ci również kilka tipów, dzięki którym zobaczysz, że jest o wiele więcej zastosowań dla odżywki białkowej niż tylko standardowy shake na mleko. Zacznijmy od tego, czy w ogóle potrzebujesz odżywki białkowej podczas odchudzania. Mówi się przecież, że białko jest dobre na masę. Paradoksalnie wydaje mi się, że odżywka białkowa może przydać się bardziej w okresie redukcji. Dlaczego? To bardzo proste. Podczas odchudzania najczęściej rośnie zapotrzebowanie na białko ze względu na to, że chcemy zachować jak najwięcej masy mięśniowej. Zalecenia żywieniowe mówią nawet o zwiększaniu podaży tego makroskładnika na redukcji do 2,4 g na każdy kilogram masy ciała. Po drugie, gdy się odchudzamy, mamy do dyspozycji mniej kalorii, a więc siłą rzeczy trzeba się bardziej pogimnastykować, aby dobić tą zalecaną ilość białka. I pojawia się to razu pytanie, czy na redukcji trzeba w takim razie sięgać po odżywkę białkową? Nie, nie trzeba. Tak jak wyjaśniłem Ci wcześniej, ona zastępuje źródło białka. Jeżeli dajesz radę zbilansować swój jadłospis normalnymi produktami i nie używasz do tego suplementu, to super, nie musisz korzystać z odżywki białkowej. Sama odżywka białkowa sama w sobie nie da Ci jakichś lepszych efektów. Ona Ci po prostu zastąpi to białko w diecie. Później wyjaśnię Ci, dlaczego odżywka jest super, a teraz przejdźmy do zastanowienia się, jaki typ odżywki białkowej wybrać. Najpopularniejszym na rynku rodzajem odżywki jest białko serwatkowe. Białko serwatkowe dzielimy na trzy główne odżywki. Mamy koncentrat białek serwatkowych, inaczej WPC. Najczęściej jest to odżywka zawierająca 70-80 g białka przy jednoczesnym udziale tłuszczu i węglowodanów. Nieco bardziej skondensowaną odżywką białkową jest izolat białek serwatkowych. Tutaj zawartość samego białka jest wyższa, bo jest od 90 nawet do 97%, ze względu na to, że jest mniej tłuszczu oraz mniej węglowodanów i często mniej laktozy. I dlatego, jeżeli na przykład po koncentracie białek serwatkowych masz problemy trawienne, jakieś wzdęcia czy gazy, to warto przerzucić się na izolat i sprawdzić, czy izolat nie będzie dla nas lepszy, jeżeli chodzi o trawienie. Trzecim rodzajem jest hydrolizat białek serwatkowych. On też ma około 80% białka. W teorii jego trawienie i wchłanianie powinno być najszybsze, ale na ten moment trudno powiedzieć, czy ma to jakieś istotne znaczenie. Przechodząc do chyba najważniejszego pytania, bardzo ważnym czynnikiem będzie tutaj cena. Kształtuje się ona zgodnie z kolejnością wymienionych przeze mnie odżywek. Koncentrat będzie najtańszy, potem izolat, a następnie hydrolizat. Mocno różniącą się odżywką białkową od tych trzech wymienionych wcześniej jest kazeina. Czym się różni? Przede wszystkim czasem trawienia i wchłaniania. Tworzy ona taki dosłownie skrzep w naszym żołądku, a łączny czas trawienia szacuje się na około 6-7 godzin. Co ciekawe, spożycie kazeiny może w największym stopniu oddziaływać na sytość w porównaniu do innych białek mleka. Kiedyś bardzo mocno polecano, by sięgać na odżywkę z kazeiny na noc, aby zapewnić organizmowi podczas odpoczynku stały dopływ aminokwasów. Na pewno dostarczenie białka w ostatnim posiłku to dobry pomysł, ale raczej nie musi to być kazeina, po prostu coś, co ma białko. Co ciekawe, jeżeli chodzi o odżywki białkowe pochodzenia zwierzęcego, mamy jeszcze to robione z białek jaj i mięsa wołowego. Jeżeli chodzi o odżywkę z jajek, to tutaj zawartość białka wynosi około 80%, a cena jest raczej wysoka i bliższa do hydrolizatu. Jeżeli chodzi o odżywkę z mięsa wołowego, tutaj znajdziesz od 87 nawet do 97% białka. Cena jest już znacznie niższa i przystępniejsza. Jednak w obu tych przypadkach warto zwrócić uwagę na smak, który może nie być najlepszy. Ja osobiście testowałem różne białka wołowe, te jajeczne, to tak nazwijmy, <laughs> i nie za bardzo mi smak podchodził, więc zostaję przy klasycznej serwatce. Mamy też odżywki białkowe pochodzenia roślinnego. Coraz więcej ludzi rezygnuje z jedzenia produktów odzwierzęcych lub je ogranicza, dlatego w sklepach z suplementami jest już naprawdę spora oferta skierowana dla tych osób. Najczęściej wyróżniamy izolat grochu, izolat sojowy i mieszanki różnych białek roślinnych. Największą zawartość białka można znaleźć w izolacie sojowym i do tego ma w miarę dobry smak. Musisz jednak wiedzieć, że taka porcja izolatu sojowego może działać nieco gorzej pod względem anabolicznym niż identyczna porcja białek serwatkowych. Więc na jaką odżywkę białkową warto postawić? Biorąc pod uwagę wszystkie czynniki, o których mówiłem, według mnie najlepszym wyjściem wydaje się być koncentrat białek serwatkowych. Dość szybko się wchłania, jest to białko wysokiej jakości, możesz je kupić w miarę normalnej cenie, a sam smak może być przebajeczny. Masz bardzo różne odżywki, różne smaki i naprawdę możesz dopasować tak smak, żeby delektować się tym jak shake z McDonalda. Zdecydowanie dla mnie to jest numer jeden i to jest odżywka, którą ja stosuję. Jeżeli chodzi o konkretne marki, to polecam Ci przetestować, wybierać. Moja zasada jest taka, że najpierw kupuję jakąś jak najmniejszą puszeczkę danego białka, żeby przetestować smak, konsystencję, też jak wpływa na trawienie, bo niektóre odżywki mają zbędne dodatki i jakieś tam są gazy i bąki i tak dalej, więc na to też trzeba zwrócić uwagę, więc wybierz sobie jakieś jak najmniejsze opakowanie, kilka rodzajów i przetestuj sobie smaki. Więc mamy już rodzaj, teraz przejdźmy do zalet i wad takich suplementów. Odżywki białkowe są lekkostrawne, szybkie w użyciu, dobrze sprawdzają się, jeżeli potrzebujesz ekspresowo dostarczyć białko, na przykład po treningu. Takiego shake'a jesteś w stanie przygotować dosłownie w kilkadziesiąt sekund. Wystarczy miarka odżywki, mleko, woda, shaker. Co więcej, o tym mówi się dość rzadko, ale shake może posłużyć Ci jako element słodkości w diecie. Podczas odchudzania często ludzie narzekają na to, że zjedliby coś słodkiego. Odżywka białkowa hamuje Ci ochotę na słodkie bez dostarczania zbędnych kalorii. Jeżeli chodzi o wady odżywek białkowych, to według mnie największą wadą może się okazać cena. Jeżeli budżet jest dość niski, jednak trzeba kupić tą odżywkę. Tym bardziej teraz od jakiegoś czasu jakby źródło białka serwatkowego jest dużo wyższe niż było, nie wiem, pół roku temu, więc ceny idą dość sporo do góry. Dodatkowo, jeżeli chodzi o minusy, niektóre osoby mogą mieć problemy, źle się czuć po takiej odżywce, ale w większości przypadków to jest kwestia nietolerancji laktozy i wtedy najlepszym rozwiązaniem jest przerzucenie się na przykład z koncentratu na izolat. Ostatni minus. Trzeba wiedzieć, że jednak odżywka białkowa jest to produkt wysoko przetworzony, jest to po prostu skoncentrowane, wyizolowane białko. Zestawiając na przykład taką odżywkę białkową ze skyrem, z jakimś jogurtem, fajnym produktem mniej przetworzonym, to w takiej odżywce nie znajdziemy bakterii, czy takiej samej ilości witamin, czy składników mineralnych. Jest to bardzo ciekawe, bo są badania, które pokazują, że nie tylko makroskładniki się liczą i w jednym z eksperymentów uczestnicy otrzymali taką samą ilość białka, w jednej grupa samych białek jaj, natomiast druga jadła również żółtka. Okazało się, że mimo identycznej podaży białka, druga grupa lepiej nasiliła synteza białek mięśniowych. To pokazuje, że żywność to nadal trochę więcej niż makroskładniki i kto wie, czy za jakiś czas nie dowiemy się o kolejnych składnikach żywności, które mają wpływ na wzrost mięśni. I jeszcze osobny fragment tego nagrania chciałem poświęcić na jednej ważnej zalecie odżywki białkowej. Tak naprawdę ona może odmienić waszą dietę. W jaki sposób? Nie w postaci najzwyklejszego shake'a, tylko właśnie jako dodatek do niektórych dań. Weźmy na przykład owsiankę. Taka standardowa owsianka z owocami nie będzie miała za dużo białka w porcji czy jakiegoś super smaku. Wystarczy jednak dodać miarkę odżywki białkowej i otrzymujesz nagle fajną, słodką owsiankę, która dostarcza Ci konkretną porcję białka. Dzięki temu najesz się na dłużej. Taki dodatek odżywki białkowej może sprawić, że równie dobrze w przypadku jakichś omletów, placuszków, ciast i różnego typu dań na słodko wszystko się zmienia. Standardowo takie desery nie mają zbyt dużo białka i są raczej mieszanką tłuszczu i węglowodanów. Dodajemy do tego odżywkę białkową i mamy super posiłki, słodkie, smaczne, pełnowartościowe, więc same, same plusy. Nie da się chyba przecenić roli białka w kształtowaniu sylwetki. Podobnie ważne jest korzystanie z aktualnych informacji na temat szeroko pojętego fitnessu. Jeżeli szukasz sprawdzonej wiedzy, to muszę Cię poinformować, że jakiś czas temu wystartowałem z wyjątkowym newsletterem. Jest on całkowicie darmowy, a gwarantuje Ci ogrom wiedzy, której nie znajdziesz nigdzie indziej. Została ona skondensowana tak, że jedną wiadomość przeczytasz w trakcie minuty. Więc jeżeli chciałbyś być na bieżąco z aktualną wiedzą, chciałbyś dostać porady, triki na temat odchudzania, na temat diety, na temat redukcji, zapisz się do niego, tutaj poniżej znajdziesz link, albo gdzieś Ci się tu wyświetli. Powtarzam, zapis jest darmowy, nic tam nie musisz płacić i co tydzień na maila będziesz dostawał fajną, wartościową wiedzę. Jeżeli chodzi o odżywki, napisz mi w komentarzu, jaka Twoja odżywka jest ulubiona, albo jakiś Twój ulubiony smak. Z chęcią się zainspiruję, bo ostatnio mało piłem odżywek białkowych, więc daj mi znać w komentarzu, co według Ciebie jest najlepsze, najsmaczniejsze i będę testował. Dzięki i na razie.